Temat dzisiejszego spaceru, który spróbuję porozważać, nad którym się przed chwilą trochę zastanowiłem, żeby coś podjąć, to jest stara zapomniana wiedza. I zacznę od roślin, od naturalnych antybiotyków, bo teraz jest ten temat koronawirusa i ogólnie ludzie się spierają już od jakiegoś czasu o szczepionki, o antybiotyki. Czy dałoby radę bez tego żyć? Nie chcę się za bardzo w tym temacie wypowiadać, ponieważ ja jeszcze dzieci nie mam i akceptuję to, jak każdy sam dba o swoje wybory. Moja siostra ma trojaczków i zdecydowała, że ich zaszczepi. Myślę, że podjęła dobrą decyzję, bo to były wcześniaki i nie ma co się nad tym zastanawiać. Każdy ma swój wybór, każdy ma swoją własną wolę, ale żyjemy w takich czasach, gdzie jest po prostu dużo, dużo już zmutowanych wirusów, dużo zmutowanych chorób i ogólnie są duże skupiska ludzi, gdzie bardzo szybko mogą się przenosić różne zarazki. Zmienię rękę, czekajcie. Ten mój pies tam ucieka, kurczę, i szarpie. Ale bardziej od tego gimbala mnie tutaj <laughs> ręka boli. W każdym razie, wracając do tematu, żyjemy w czasach, gdzie mamy po prostu taki globalny kontakt ze wszystkimi ludźmi. Ludzie szybko się przemieszczają za pomocą samolotów, autobusów po całym świecie, pociągów, różnych środków komunikacji i wszystkie choroby, wirusy, wszystko mutuje. Nie wiem, jak to jest z człowiekiem takim małym, który się rodzi, czy on już od samego początku, jak przychodzi na świat, to czy ma jakąś odporność od swojej matki, od rodziców, poprzez to, że już oni byli uodpornieni na wirusy i czy jakoś z mlekiem też dostaje, czy powiedzmy porównując takiego dzieciaczka z dawnych lat, powiedzmy sprzed 50 lat, do dzieciaczka, który rodzi się teraz, to czy ich odporność jest taka sama, czy może odporność dzisiejszego noworodka będzie większa? Widzicie, z tym psem się tak chodzi, że on się gdzieś zaprze i może się zerwać ze smyczy. Dosłownie. Może mi wyrwać tą smycz z ręki. Ja ją tutaj trzymam, ale na luźnych palcach i jak on gdzieś tam szarpnie tak niespodziewanie, to mógłby się urwać. I teraz tak, naturalne antybiotyki. Czosnek, cebula, imbir, kurkuma, Srebro. Z tym srebrem to jest tak, że ludzie kiedyś trzymali wodę w srebrnych naczyniach albo chodź tutaj, albo wrzucali jakieś srebrne monety albo srebrne sztućce do wody, po to, żeby ta woda, chodź tutaj, kurde, po to, żeby ta woda zyskiwała jakieś właściwości. Co jeszcze? Ocet jabłkowy. Chodź, pójdziemy tędy, chodź. Ocet jabłkowy. No i wiele, wiele innych. Tutaj nie będę wszystkiego wymieniać. Mogę dać w opisie pod filmem całą listę różnych antybiotyków. Każde mają swoje własne właściwości, ale co bym chciał powiedzieć? Tak jak czytałem w wielu źródłach, to antybiotyki takie typowe teraz, dzisiejszych czasów, które są produkowane, one mają swoje konkretne zastosowanie na różne choroby, na różne wirusy i co jakiś czas trzeba je aktualizować. Z tego co wiem, z tego co się orientuję, to tak to wygląda, ponieważ te choroby wszystkie się uodparniają i mutują. Bakterie mutują i stają się odporne na antybiotyk. I teraz taka ciekawostka, pewnie dużo osób o tym wie, że naturalne antybiotyki typu czosnek, cebula, imbir i te wszystkie, które wymieniłem, działają cały czas. I na te antybiotyki bakterie się nie uodparniają. I teraz skąd to wynika? Nie wiem. A to, co mnie najbardziej ciekawi... Czekajcie, zmienimy rękę. To, co mnie najbardziej ciekawi, to jest możliwość życia w obecnych czasach, tak jak wśród tych wszystkich ludzi, którzy nas otaczają, wśród tych wszystkich zagrożeń, które teraz są, wśród tych zanieczyszczeń, tego wszystkiego, tego stresu, smogu, zarówno smogu w powietrzu, jak i tego elektromagnetycznego, ale też ogólnie zanieczyszczeń wody, plastiku, coraz bardziej ubogiej żywności i tak dalej, i tak dalej, tych wszystkich pestycydów i tego wszystkiego. Czy jesteśmy w stanie sobie mieć swój kawałek ziemi albo w ogóle się tak jakby może robić jakieś zakupy, ale odciąć się od współczesnej medycyny. Czy jest to możliwe, żeby prowadzić tak zdrowy tryb życia, aby mieć po prostu końskie zdrowie, tak przysłowiowo? Czy dałoby radę mieć końskie zdrowie? Unikając całkowicie chodzenia do lekarzy i lecząc wszystkie dolegliwości w naturalne sposoby, ale jednocześnie, co jest ważne, zapobiegać w ogóle powstawaniu ich, bo jak już sobie coś zahodujemy, jakąś współczesną chorobę, którą po prostu stworzyliśmy długoletnim zaniedbaniem, jakimś śmieciowym jedzeniem, jakimś takim złym trybem życia i czerpaniem z tej cywilizacji, zatruwaniem się tą cywilizacją, to później dostajemy na to rozwiązania. Idziemy do lekarza i lekarz nam znajduje rozwiązanie również związane z cywilizacją. Ale czy jesteśmy w stanie bez tych cywilizowanych sposobów, tak jak taki człowiek z lasu, jeszcze za pomocą tych roślin, ziół, praktyk i wszystkiego, co jest dostępne po prostu za darmo, w koło, to czy jesteśmy w stanie za pomocą tego wyjść z choroby i czy jesteśmy w stanie w ogóle nie chorować? Ja właśnie jestem takim badaczem, który eksperymentuje na sobie różne takie rzeczy, bo nikt mi tego nie może zabronić. Wiadomo, że ktoś może powiedzieć, że jestem wariatem, każdy ma swoje zdanie, każdy ma swoją opinię i ja szanuję zdanie innych, szanuję to, że niektórzy ludzie korzystają z cywilizacji i jak ludzie mi mówią, że jak ja zachoruję, to wtedy dopiero pogadamy, gdy będę szedł do lekarza i że wtedy złamię swoje zasady, no to ja tak się nad tym zastanawiam i mogę być uparty. Lekarza co najwyżej mogę traktować jak tatuażystę, czyli kogoś, do kogo mogę pójść na zabieg, jak sobie jakiegoś wyhoduję guza i moja niewiedza nie pozwoli mi na to, zblokuje mnie przed wyleczeniem tego guza, przed uniknięciem tego, to wtedy może być tak, że po prostu trzeba go będzie wyciąć. No i to będzie po prostu zabieg, gdzie idę do specjalisty, który tak jak dentysta wykonuje jakieś zadanie, na które się umawiamy po prostu. No i w zasadzie na tym takiego lekarza, specjalistę mogę zaakceptować. Lekarza dentystę, jakiegoś lekarza, który robi zabiegi, ale taka współczesny sposób tego, jak się traktuje ludzi, gdzie mamy jakieś obowiązkowe ubezpieczenie, nie chcę tutaj wchodzić w politykę, ale musimy się obowiązkowo ubezpieczać, a służba zdrowia, jaką otrzymujemy, to jest, wiem, że tutaj też pewnie znowu jakieś komentarze mogą być albo myśli, bo sam w rodzinie mam sporo osób, które ze mną dyskutują i po prostu nie wchodzę już w ten temat, bo widzę, że to nie ma sensu. Jak ktoś ma swoje przekonania, to ja tego nie będę tutaj zmieniać, mogę co najwyżej to pokazać na sobie, a nikt mi, tak jak powiedziałem, nie może zabronić eksperymentować na sobie. I lekarze mają swoje jakieś tam utarte sposoby leczenia, swoje jakieś lekarstwa, swoje własne ograniczenia. I tak jak ja miałem kiedyś, widzicie mój język, kiedyś miałem na języku taką plamę i nie wiedziałem, skąd ona powstała, czytałem o tym i najwyraźniej, tak jak według diagnozy, którą wyczytałem w internecie, jest to język geograficzny. I język geograficzny, właśnie o tym języku najwięcej pisało matek na takich forach odnośnie swoich dzieci i się zastanawiali, skąd dzieci mają właśnie takie plamki na języku. I wyczytałem, że po prostu to już jest i na to nie ma żadnego lekarstwa, nie da się z tym nic zrobić. I po prostu tak jest, że to taka uroda i to się pojawia. I któregoś razu poszedłem do takich specjalistów, nie pamiętam, jak się ten specjalista nazywa. Oni się zajmują jamą ustną. Tam studentka obejrzała moje zęby. W zasadzie chodziło o ten język, obejrzała język i przyszedł pan profesor, który za swoją diagnozę skasował mnie tam 50 zł. Powiedział, to co to jest do studentki. To jest język geograficzny. Na to nie ma żadnego lekarstwa. To tak jest po prostu taka uroda. I ja mówię, że to powstało jakoś tak 2-3 lata temu i po prostu mam to. On mówi, to jest taka uroda, taka genetyka, tak po prostu jest. Któregoś razu stosowałem głodówkę 15-dniową. Dotrwałem 15 dni, a akurat Codziennie prowadziłem treningi jeszcze na rolkach, więc trochę miałem ruchu. Co prawda oszczędzałem się, ale już 15 dnia czułem zawroty głowy, więc stwierdziłem, że dobrze by było już dłuższą głodówkę, jakbym chciał prowadzić, to zrobić sobie całkowity taki reset i odpoczynek gdzieś i nie pracować w tym czasie. Ale co powiem, po tej głodówce mój język wrócił do normy, plama zniknęła i co? I już nie wróciła. I teraz pytanie, czy to przez głodówkę, czy przez to, że przestałem pić mleko, czy przez to, że przestałem jeść mięso, czy z jakichś innych powodów? Ciężko mi powiedzieć. W każdym razie uważam, że bardzo dużo chorób można wyleczyć w naturalny sposób i po prostu nie tyle, że ludzie są leniwi, tylko ja myślę, że obecnie ludzie są mocno zmanipulowani. I tak jak włącza się telewizję i w telewizorze jest przerywnik od jakiegoś tam filmów. Ja nie oglądam telewizji, ale u mnie w rodzinie <laughs> parę osób ogląda, jak gdzieś idę do babci, jak powiedzmy odwiedzę kuzyna, odwiedzę mojego tatę albo moją siostrę, to oni oglądają taką zwykłą kablówkę i nie zwracają uwagi na to, że jak jest przerwa na reklamy, to 10 reklam, każda reklama to są jakieś lekarstwa i na każdą chorobę jest wymyślona jakaś nazwa, jakieś tabletki i najprostszym sposobem jest, jak się jakaś choroba pojawia, to na to jest takie i takie lekarstwo. Każdy tobie doradzi, aha, masz taką infekcję, dobra, idź po to. A, tu masz to, no to idź z tym. I tak mi się wydaje, ale coraz ciężej jest znaleźć takie, może to się zmienia, ale widzę, że ciężko jest tak na pierwszych stronach, pozycjonując w wyszukiwarce gdzieś w internecie, znaleźć sposoby takie naturalne na wyleczenie różnych chorób. I czasami trzeba naprawdę dużo poszukać, żeby ktoś gdzieś się czymś podzielił, ponieważ jest mocno promowane właśnie moda na takie gotowe, gotowe leki, które są gdzieś tam produkowane w laboratoriach. I nie chcę się tutaj zagłębiać, że niektóre są na naturalnych składnikach, albo na jakichś ziołowych czy coś. Chodzi mi o sam fakt, że próbuję się zmonopolizować. Widzę, że on zaczął szaleć, poczekajcie. Poczekaj, poczekaj, odepnę cię. Pobiegaj sobie. Poczekaj. Zobaczcie, co on robi. Zobaczcie, co on robi.
Gdzie ten wariat? Słychać go tylko, ale za szybko biega. No biegaj, biegaj. Co za wariat. Zaczął szaleć w ogóle, co za wariat. Co on tutaj wyczuł jakiś zapach czy co? Odbiło mu. W każdym razie popatrzcie na takiego psa. Jak ja z nim wychodzę na spacer, to on sam swoim węchem potrafi wyczuć jakąś trawkę, jakiś korzonek i jakiś... Chodź tutaj, czekaj. Ja bym chciał, żebyś tutaj biegał bez smyczy, ale na długiej smyczy będziesz. On potrafi każdy korzonek wyczuć, jakieś ziółko, jakąś trawkę, jakiś tutaj wywąchać sobie jakieś błotko czy coś. I zwróćcie uwagę na to, że taka istota jakoś funkcjonuje. I powiedzmy, psy dostają też jakieś swoje szczepionki, ale on wykopuje tutaj, o. Kurde. On to wykopuje sobie jakiś coś tam wyszukał. I on jakoś funkcjonuje. Jak to jest, co? Zastanówmy się, jak to jest, że taki pies, taki kot, takie różne zwierzęta jakoś sobie radzą i nie zdychają masowo przecież. Nie dostają antybiotyków. Teraz pytanie, na ile my w tym wszystkim jesteśmy zmanipulowani, w tym całym strachu. Chodź. Na ile tu jest manipulacja w tym wszystkim, że trzeba kupić to, czy kupić tamto i na ile jesteśmy zatruwani w ogóle celowo po to, żeby później dostawać na to trutkę antidotum, bo to jest genialny biznes. Najpierw ludzi zatruwać w żywności, w powietrzu, w wodzie, a później dawać im na to lekarstwa. To jest genialny biznes. Teraz mamy epidemię strachu, wszyscy są zastraszeni, wszystkim się teraz mówi o tym, że wirus zabija ludzi, ale tak naprawdę Skąd się wziął ten wirus? Dlaczego jest o nim tak głośno? Oczywiście wszyscy powiedzą, że ludzie umierają teraz. I po prostu to jest nie na miejscu wypowiadać się w tym temacie, skoro co mają powiedzieć ci ludzie, którzy umierają. I mamy teraz nasze czasy, w których żyjemy cywilizowanie, wszyscy tutaj mają pieniądze, prowadzą jakieś biznesy, przez internet się potrafią komunikować, mają pojazdy latające, jeżdżące, pływające, nurkujące. A chodź. A epidemia nagle zaczyna zabijać ludzi i nikt na to nie ma wpływu. I nie ma na to żadnych lekarstw. I ludziom się nagle nie pomaga. To jest takie bardzo ciekawe miejsce, takie bardzo fajne. Zobaczcie, jak to wygląda. Spróbuję sobie tam wejść i zobaczymy, jak tutaj. Bardzo ładnie to ktoś zrobił. Przejdę tu kawałeczek, chodź. Bo bardzo fajnie to wygląda. Bo nawet, no dobra. Nawet będzie można później coś z tym pomyśleć. W każdym razie, co to jest w ogóle? Działka na skarpie? Wygląda jak taka działka na skarpie. Tak jakby ktoś miał działkę na takie tutaj ogrodzenie i działkę zrobioną na takiej po prostu skarpie, jakaś, nie wiem, kwiatkami otoczona. Może nawet to jest niczyja działka, po prostu tak sobie tutaj jest. Ale to naprawdę bardzo ładnie wygląda. Bardzo przyjemnie tak. Po takich schodkach się schodzi. Mógłbym zrobić w sumie zdjęcie nawet tego. A mój pies się zaraz tam zaplącze, zobaczcie. On gdzieś tam w te śmieci wszedł. Chodź tutaj. Poprawmy tutaj. I zobaczcie, że żyjemy w takich czasach, w których niby jest cywilizacja i bardzo dużo ludzi ma łatwe życie, a jednocześnie jesteśmy tak manipulowani i oszukiwani, że Że to się w głowie nie mieści. Jesteśmy po prostu wykorzystywani przez innych ludzi i nawet sobie z tego nie zdajemy sprawy często. I jeszcze wciska się nam kit, że... Bo dosłownie to jest wciskanie kitu. Dobra, ja tutaj kamerą próbuję chociaż trochę więcej pokazać. To jest dosłownie wciskanie kitu, że my coś potrzebujemy, wciskanie takich różnych rzeczy. Wiem, że to jest oczywiste, no tak, to jest oczywiste. To jest bardzo oczywiste i tak zawsze było, że się ludzi wykorzystywało, tylko kiedyś to było bardziej jawne i kiedyś po prostu przyjeżdżał wam jakiś tam... Co ty na mnie sypiesz? Przyjeżdżał wam jakiś wóz do waszej wioski z kilkoma osobami i ściągali od was po prostu haracz za ochronę. I czy to były jakieś złodziejaszki, zbiry, czy to była jakaś tam grupa wysłana od króla, od władcy, od jakiegoś włodarza ziemskiego, który do was wysyłał po prostu swoich ludzi, żeby zebrać opłatę. To nie ma znaczenia. Po prostu zawsze się ktoś pojawiał. No i zawsze też byli tacy cwaniacy, którzy starali się albo was trochę podtruć, <laughs> was, ludzi, w sensie mówię o ludziach. Starali się zawsze ludzi trochę podtruć, później jakieś antidotum dawali. Byli też szarlatani, którzy leczyli czymś, co niby działało, a tak naprawdę nie działało. No i byli też sprzedawcy talizmanów różnych. Chodź, przejdziemy. Miniemy tu panią. Już widzę, że się rozładowuje to. Już przestaje działać.
Toś!
Zostaw, chodź. Ja też tak myślałem. <laughs> Dobra, słuchajcie. Ogólnie jest dzisiaj bardzo ładny dzień i sporo osób sobie tutaj chodzi po tych miejscach. W lesie mimo wszystko jednak jest spokojniej i tak można się całkowicie samemu tam poczuć.
Powiem tak, podsumowując już na koniec. Ja uważam, że w dzisiejszych czasach jeszcze na tyle nie zanikła wiedza starodawna, która polegała na różnych ziołach, na różnych lekarstwach, na różnych jakichś praktykach, które kiedyś były stosowane. I mimo tego, że tak zwane czarownice i różni ludzie byli zabijani masowo, paleni na stosach i za rozprzestrzenianie wiedzy byli po prostu eliminowani, to w dzisiejszych czasach też wszyscy innowatorzy, ludzie, którzy odkrywają jakieś wynalazki, które przeszkadzają w wielkich biznesach, też są likwidowani. I po prostu żyjemy w takich czasach, gdzie jeżeli komuś jest coś nie na rękę, to takich ludzi się likwiduje. I jak będzie dużo ludzi, którzy będą zagrażać jakiemuś systemowi, z którego ktoś czerpie duże pieniądze, to albo ten system upadnie, albo ktoś wymyśli taki sposób, aby tych wszystkich ludzi, którzy nie pasują do systemu i zagrażają mu, to ktoś może wymyślić taki sposób, w który wszystkich będzie eliminować. I od was tylko tak naprawdę zależy, czy staniecie po stronie tych, którzy są podporządkowani, czy staniecie po stronie tych, którzy chcą myśleć samodzielnie i chcą odkryć prawdziwego siebie. Ja teraz przechodzę do takiej już medytacji wewnętrznej. Będę szedł, obserwował psa, a refleksje, które nagrałem, myślę, że dodam w całości i dla tych, którzy odczytają w tym wartość, będą one w sieci, a dla tych, którzy to przegapią, to już ich droga tak naprawdę. Każdy ma jakąś swoją drogę. Liczę na to, że znajdą się osoby, które po obejrzeniu tego materiału zmienią swój punkt widzenia i nie liczę na wdzięczność. Po prostu liczę na to, że zainspiruję pewne osoby do innego spojrzenia na życie. Na całe życie i na swoje życie. Pozytywnych wibracji, pozytywności, dużo zdrowia, dużo samodzielnego myślenia i słuchajcie, trzymajcie się. Cześć.
Cześć. Kuba? Ej, ej, ej. Czekaj. Hej. Ba. Dobra.